Witajcie w omówieniu 184 rozdziału Chainsaw Mana. Mężczyzna, którego Denji i Asa spotkali w świecie starzenia, nadal przyciska się do drzewa, a Denji zaczął biegać dookoła jeziora. Jaki może być jego plan? Prawdopodobnie taki sam jak chłopa przyczepionego do drzewa. Chce uciec z tej rzeczywistości. Zachowanie Denjiego zainteresowało diabła starzenia, którego twarz wyłoniła się z drzewa. Powaga sytuacji Denjiego musiała do niego dotrzeć. Starzenie da mu szansę. Jeżeli postąpi zgodnie z jego wolą, to go uwolni. Serce Denjiego powinno być połączone z Chainsaw Manem w prawdziwym świecie. Starzenie chce, by przekonał go do pożarcia go. Denji pyta, co chce na tym zyskać. Wiele młodych ludzi zginie, gdy starość zostanie pożarty. Wystarczy, że poświęci życie dzieci i będzie wolny. Denji zaznacza, że jest okrutnym diabłem, a Chainsaw Man jest bohaterem. Czy nie domyślił się, że Pochita nie pożre dzieci, by uratować własne życie? Denji wydaje się być bardzo optymistyczny. Starzenie jest zaskoczony. Niewyobrażalnie szybko się pozbierał. Dopiero co stracił członka rodziny. Skoro tak, to musiał jej nie kochać. Starość nie wie nic o relacji Denjiego z Nayutą. Denji kiedyś znajdzie nową rodzinę, a gdy oni zginą, znajdzie kolejną. I tak w nieskończoność. Jeżeli chce zrobić coś z jego sercem, niech odda mu rodzinę. Starość spodziewał się, że ludzki Chainsaw Man będzie bardziej rozsądny, a finalnie jest jeszcze głupszy od diabła. Jaki jest plan Denjiego? Chyba nie myśli, że może stąd tak po prostu wybiec. Nagle Denji się zatrzymał. To diabeł starzenia jest głupcem. Plan Denjiego został wprawiony w ruch. Powiem wam od razu, że ten chapter nie był obfity w informacje. Bardziej rozjaśnił nam postać Denjiego, jego obecne podejście do życia oraz stan psychiczny. Po prostu Denji przeszedł przez straszne gówno, które finalnie uczyniło go jeszcze silniejszym. Ale zobaczymy, jak będzie w praktyce. Czy po znalezieniu nowej rodziny i stracie jej Denji nadal będzie w stanie sobie dalej żyć i poszukać kolejnej rodziny. No chociaż raczej nie ma innej opcji, patrząc na to, że Denji jest nieśmiertelny i się nie starzeje, ponieważ jest hybrydą. I może to będzie czymś, co będzie go napędzało przez te tysiące lat. O ile w ogóle Denji będzie tyle żył, bo pamiętajmy, że Chainsaw Man może skończyć się śmiercią Denjiego albo na przykład stratą Pochity. Wtedy Denji stanie się faktycznie normalny. No raczej możemy się domyśleć, że nową rodziną dla Denjiego będzie Asa i opcjonalnie reszta naszej obecnej ekipy Denjiego, czyli Haruka, Nobana, Katana Man, Seigi oraz Nail. Choć wątpię, żeby dostali tyle spotlightu, ja już po prostu chcę po prostu, żeby Seigi dostał cokolwiek, a po prostu go nie ma. Też nie wiemy, czy w ogóle w Chainsaw Manie będzie czas na takie bardziej urocze rodzinne slice of life, takie jak na przykład w Dandadan. Czy będą to bardziej takie sceny jak sprzed tych obecnych wydarzeń, czyli że będą sobie jakby będą mieli swój cel, ale będą sobie tam jakieś rzeczy robili w międzyczasie po drodze, jakieś rozmowy w pociągu, wypady na sushi czy coś, wiecie, o co chodzi. No ale zobaczymy, co się wydarzy. Ale powiem wam, że aż ciepło się na serduszku robi, widząc tak pozytywnego Denjiego. Jakby czegoś takiego nie mieliśmy już od bardzo, bardzo dawna. Taki super szczęśliwy Denji, no to myślę, że ostatni raz był w Falling Devil Arku.
Bo już po Falling Devil, no Denji był coraz taki bardziej smutny, aż no wiadomo, to spikowało w momencie śmierci Nayuty, no ale póki co, no dosyć ze smutnym Chainsaw Manem. Choć pamiętajmy, że na pewno po wzlocie czeka nas kolejny upadek i na pewno Fujimoto chociaż jeszcze raz przebije nam Denjiego. No ale naprawdę tym razem musi się postarać. Musi to być coś więcej niż do tej pory, coś więcej niż śmierć Nayuty, więcej niż śmierć Akiego czy Power, coś więcej niż kara na bycie Chainsaw Manem. Z Denjim naprawdę musiałoby się wydarzyć coś bardzo okrutnego. I też odnośnie ucieczki ze świata starzenia, nie dostaliśmy zbyt wielu wskazówek odnośnie planu Denjiego, więc jakby większość opcji z poprzedniego omówienia na pewno jest dalej możliwa. Jednak obecnie skłaniałbym się do opcji, że Denji będzie chciał wyłączyć stan czarnego Chainsawmana. Widać, że staje się coraz bardziej pozytywny oraz biegał, a jak wiemy, bieganie jest bardzo dobre na rozładowanie stresu, więc możliwe, że Denji chce wymaksować swój pozytywny humor i wtedy starość nie będzie miało celu w więzieniu go w tym świecie, ponieważ no czarnego Chainsawmana nie będzie, warunki nie będą spełnione i jedynie Denji będzie tam zajmował miejsce, a równie dobrze mógłby być protagonistą w realnym świecie Chainsawmanowym. No i też Denji rozjaśnił nam nieco motyw Pochity. Pochita nie pożarł starzenia dlatego, bo nie chciał namieszać we świecie, nie chciał, żeby starzenie nagle zniknęło, tylko chciał uratować dzieci. Bo w sumie bardzo możliwe, że no Pochita po prostu zjadłby tego diabła starzenia i po chwili by go wypluł, a wtedy po prostu narodziłaby się nowa jego wersja, no a Pochita by się oczywiście wyleczył. Tyle, że co mu z takiego wyleczenia, skoro, no wiadomo, Chainsaw Man jest bohaterem, jakby już takiej frazy bardzo dawno nie słyszeliśmy, no i po prostu Pochita nie chciał skrzywdzić ludzkich żyć. Co prawda pamiętamy, że załatwił on tego ziomka z Public Safety, który był człowiekiem i przewodził temu oddziałowi fraudów, czyli nowej siódemce, no ale wiadomo, był fraudem, no to musiał dostać. Największym problemem tego chapteru jest jego zakończenie, bo nie jest to potężny cliffhanger, tylko jakby powrót do pytania z zakończenia poprzedniego chaptera, czyli jaki jest plan Denjiego. To samo pytanie nadal jest nierozwiązane. No spodziewamy się, że w tym albo w następnym chapterze zostanie już podana nam na nie odpowiedź. No ale prawdopodobnie w następnym, bo ten chapter no to było je lekko przeciąganie, ale takie dobre przeciąganie. Gdy następny chapter to już mogą być faktycznie fajne rzeczy, które odwali Denji. Może ten jego plan będzie znacznie bardziej abstrakcyjny, niż nam się wydaje. No i szczerze bardzo się cieszę, że nie ma Biweekly, bo to jest jeden z najgorszych chapterów, po których mogłoby być Biweekly, bo nie mamy totalnie o czym tutaj rozmyślać. Nie ma żadnych nowych zagadnień, jest jedynie lekkie rozwinięcie tego, co już było. No i po takim chapterze Biweekly byłoby torturą. Po prostu nie daje się w takich momentach przerwy. Dostaliśmy również okładkę 19 tomu Chainsawmana i uwaga, uwaga, nie jest to barem. No kuźwa mać. Tak ważna postać, a tak długo czeka na okładkę. Pojawił się w tomie 16.
No i dobra, można mu było odpuścić, bo pojawił się Miri, równie dobrze mogło być tam Fumiko. Mógł się pojawić na tomie 17, co byłoby wręcz idealne, bo był jakby główną postacią tego tomu, ale dostałem Yoshida, który pojawił się na chwilę. 18 tom, no wiadomo, wtedy Barem się nie pojawił. No ale teraz, kiedy jest to dobra okazja, Barem się pojawił, zrobił całkiem, całkiem sporo, zwłaszcza że większość postaci w tym tomie to postaci, które albo już mają okładkę, albo są Haruką i Nobaną, ale dostało ją Fumiko. Nie wiem, czy ktoś chciał, na pewno ktoś chciał, ale no wiadomo, to musiało się wydarzyć. Jakby nadal mamy opcję na 20 tom, ale ja nie liczę, żeby w 20 tomie był Barem, ponieważ go po prostu tutaj nie ma. 20 tom będzie się zaczynał od momentu, w którym Yoru zmieniła palniaka oraz tanka w rękawice, a będzie się kończył najpewniej na następnym chapterze, ewentualnie jeszcze następniejszym. I tu nie ma szans, że będzie Barem. No i z ciekawych elementów tej okładki mamy rośliny, które kojarzą się trochę z roślinami Nayuty i Denjiego. I może chodzi o to, że w tym tomie jest ujawnienie, że Nayuta nie żyje, dlatego są tutaj te rośliny. Obrazy na ścianie trochę kojarzą się z okładką 14 tomu, bo są to po prostu ciekawe wzorki i tam też były ciekawe wzorki w tle. No oraz oczywiście krzesło, czyli wydaje mi się, że najważniejsza rzecz na tej okładce, ponieważ krzesło nawiązuje no do Denjiego, który był krzesłem Fumiko. Więc myślę, że tutaj jest taka bardziej symbolika. Wątpię, żeby to były jakieś foreshadowingi, zwłaszcza że no te pierwsze trzy tomy drugiego partu były faktycznie foreshadowingiem, przynajmniej tak się wydawało. Również te drzewa za Yuko można by podciągnąć po nieco pod ten obecny ark z drzewami, ale wątpię, żeby tak było, bo tam były brzozy, a tutaj są na pewno nie brzozy, chyba że to jednak są brzozy, no nie wiem, są białe, ale mogą być równie dobrze brązowe full kolorze. No i jeszcze Fumiko pokazuje znak pokoju, który jest bardzo wszechobecny w Chainsaw Manie. Też zauważyłem, że mamy bardzo dużo zielonych okładek w drugim parcie Chainsaw Mana. Ponad połowa okładek jest zielona. Okładka z Yoru, okładka z Falling Devil, z Mirim, z Fumiko. Możemy już w sumie obstawić, kto dostanie okładkę 20 tomu, no bo mamy już te tam 9 chapterów do tego tomu, czyli no niemalże kompletny tom. I jako że pewnie na następnym chapterze się skończy, no nie ma tutaj wielu postaci. Przez to jest to bardzo, bardzo ciekawe, bo na pewno nie dostaniemy tutaj Barema, chyba że go tu faktycznie dadzą, żeby no nie spoilerować, co się tutaj dzieje, żeby nie dawać tego czarnego Chainsawmana na okładkę, bo to jednak mogłaby być przesada, że on się tutaj pojawi, mimo że byłoby to piękne, bo design czarnego Chainsawmana no nie bez powodu jest zajebisty. No a tak to poza nim, to jedyne postaci, które mają tutaj jakąkolwiek rolę, to Denji, który ma już dużo okładek, więc raczej go tutaj nie dadzą. Asa, która no wydaje mi się, że będę się trzymać tego, co ustaliliśmy sobie na Discordzie na kinie, że Asa powinna dostać ostatnią okładkę drugiego partu. Tak jak na pierwszej okładce jest Denji Chainsaw Man, na ostatniej okładce pierwszego partu jest Denji Człowiek, no tak tutaj na pierwszej okładce jest Yoru, na ostatniej powinna być Asa. No i Yoru wydaje mi się, że na pewno nie dostaje tutaj okładki, bo to by była przesada, żeby dostała dwie okładki, więc zostaje nam tutaj jedna postać, która wydaje się być bardzo, bardzo dobrym wyborem, czyli po prostu Diabeł Starzenia. Jego design jest cudowny, to już wiemy. Jego full color również jest ciekawy, bo nie mamy zielonego pojęcia, jakie on może mieć kolory. Mam nadzieję, że nie będzie zwykłym, kurde, cielistym kolorem skóry, żeby był jakiś tam nieco niebieskawy, nieco może żółtawy, zielonawy, coś takiego. No byłoby to coś w stylu tego Falling Devil arku, gdzie mieliśmy tą Falling Devil na okładce. Zwłaszcza że ten tom skupia się głównie na świecie starzenia, więc obstawiam, że na 99% będzie to Aging Devil i na 1% będzie to Barem. Bo czemu by nie, Fujimoto może zaszaleć, zrobić trollowanko. W wielu manga zdarza się tak, że po prostu jest postać na okładce, która w ogóle ark swój dostaje w następnym tomie, albo w poprzednim tomie. Na przykład w Demon Slayerze na jednej okładce jest Sanemi, jego w ogóle nie ma w tym tomie, na którym jest na okładce. No tak więc to by raczej było na tyle, nie było tutaj wiele do mówienia. Tak więc słyszymy się za tydzień, see ya!